Zgiń, przepadnij, niech spali cię wieczny ogień, czarci synu!
Spokojnie, wielebny, chcę tylko porozmawiać.
Nie ma o czym.
Jest. Szukam salamandry, ponoć można ich tu spotkać.
Zabiją nas przez ciebie. Odejdź!
Potrafię się odwdzięczyć.
Co masz na myśli?
Słyszałem, że macie problemy z bestią.
Nic ci do tego.
Jestem wiedźminem, mógłbym wam pomóc.
Był tu ostatnio inny wiedźmin. Zwał się chyba Berengar. Obiecał, że pomoże nam zabić bestię, ale kiedy tylko usłyszał jej skołyt, wziął nogi za pas.
Nie chce mi się w to wierzyć, ale ja nie jestem Berengarem.
Jeśli chcesz, bym uwierzył w twoje dobre intencje, ponieś światło wiecznego ognia do ludzi, by rozjaśniło mroki. Naokoło wsi jest pięć kapliczek.
Nie myślisz chyba, że ogień odstraszy bestię. To nie jest po prostu przerośnięty wilk czy pies.
Wieczny ogień, bluźnierco! Owszem, odstraszy bestię, albowiem powiedziane zostało. Mimo iż mrok w duszy jego, a oblicze potworne, nie sądźcie go pochopnie, albowiem poniesie płomyk nadziei w noc niebezpieczną. Jeszcze tylko w blasku ognia wiecznego bezpieczni będziecie.
Zgoda, ale będzie ci to kosztowało sto orenów.
Niech będzie, ale pamiętaj, wieczny ogień musi zapłonąć nocą we wszystkich pięciu kapliczkach. Inaczej wszystko na nic.
Jesteś kapłanem Wiecznego Ognia?
Tak, bezbożniku! Jedynie wieczny ogień ocali nas od białego zimna. A tacy jak ty zginą wśród zamieci.
Zginął wśród zamieci.
To stara przepowiednia Ithlinne, elfiej wiedźmy. Ale wieczny ogień nas ocali.
Ciekawe.
Stary świat skona, by odrodzić się z ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
Chyba przecież sam sobie.
Kpisz, Wiedźminie? Zatem powiedz mi, kto dał ci prawo do mieszania się w sprawy ludzi? Tobie, mutantowi, pozbawionemu emocji i uczuć. Odpowiedz, kto?
Wieczny ogień bez wątpienia.
Wracaj do swoich ciemnych sprawek, odmieńcze!
Do zobaczenia.